Ale wtedy jest drogo, a przecież się zdarzało tak w starszych konstrukcjach, w autach z lat 90. na przykład, że się tam raz kiedyś wymieniło ten pasek rozrządu, sam najlepiej bez rolek, bez niczego, jakoś to jeździło i było dobrze, a teraz mi pan mechanik chce mnie obrać z pieniędzy i mówi, że trzeba wymienić to, to, to i jeszcze pompę wody. No wtedy.
Dlatego zasada jest taka, nie zostawiamy nic przypadkowi. Jeżeli wymieniam pasek, wymieniam rolki, wymieniam od razu pompę wody. I najgorsze jest to, że jeżeli wymieniamy sobie pasek, wymieniamy rolki prowadzące, napinacz, a zostawiamy pompę, to często się spotykam już z takim podejściem, że my dajemy gwarancję nie tylko na robociznę, nie tylko na części, które kupiliśmy, jako mechanik zamontowaliśmy, ale dajemy na cały napęd. A jednym z elementów napędu jest właśnie ta pompa. Czyli klient dostaje na tą starą pompę od nas kolejne na przykład 2 lata gwarancji.